No cześć, to Kuba, Szkocki Ogrodnik. Na samym początku, przyjaciele, subskrybenci, dzięki wielkie za 500+. Naprawdę. Nigdy, mówię poważnie, nigdy się nie spodziewałem tego, że 500 osób będzie mnie śledzić, będzie mnie oglądać. Dzięki wielkie, jesteś dla mnie motywacją do tego, żeby robić kolejne filmy, żeby próbować, jak to Jacek nazywa, nowe eksperymenty. Nie spodziewałem się tego. Są dokładnie 2 lata chyba od tego czasu, jak zrobiłem pierwszy film o purpurowych ziemniakach. Nagrałem to tylko dlatego, że chciałem pokazać kilku znajomym właśnie, którzy mi pytali, jak ja to zrobiłem. To było wszystko. Później gdzieś tam dograłem akuarię, to jakieś inne rzeczy. I tak to się zaczęło. Ja nie planowałem, nie miałem na myśli tego, że kiedyś będzie mnie 500 osób oglądało. Dzięki wielkie, naprawdę jesteście dla mnie, jak mówiłem, motywacją i cieszę się, że mogę to robić. A teraz do rzeczy, tak. Mówię, zaczynam film z nożem, czyli wiesz, że jesteś gangsterem, jak zaczynasz kolejny film z nożem, tak? Nie, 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 nic z tych rzeczy. We wczorajszym filmie pojechałem po przekompostowaną korę drzew, tu już na części ją wyłożyłem, na części nie. Dlaczego będę ją wykładał? Powód jest jeden. W tej części, gdzie mam posadzone rośliny, gdy to sadziłem 5 lat temu, gdy przejąłem ten ogród, gdy to sadziłem, przekopałem, tu był straszny trawnik zaniedbany, w sumie trawnik jest dalej zaniedbany, to mówię, to na końcu zrobię. Poprzedni właściciel miał tutaj kilka psów, biegały, wiadomo. Nie będę mówić, co to było, ale tak. Wyłożyłem to matą przeciwko chwastom. Matą część wysypałem drobnym żwirkiem, część wysypałem korą drzew. Tylko tak, jeśli mieszkacie tak jak ja, w mokrym klimacie, niestety te chwasty będą dalej wam rosły, zarówno czy to jest kora drzew, czy to jest żwirek, bo to będzie ciągle wilgotne. Szczególnie tak jak lata, na przykład czerwiec. Mamy, słońce operuje przez 20 godzin, nie ma upałów, ten żwirek czy ta kora drzew nie będą wysychać, te chwasty będą zapuszczać się, ja tu mogę plewić co kilka dni, a to jest wojna z wiatrakami. Ciągle to samo, ciągle to samo. Dodatkowo, kiedy wyjadę na 2 tygodnie, czy coś takiego, czy pracuję ciężko, czy jest pogoda do... Chciałem powiedzieć do bani jest pogoda. No to w ogóle, to jest tragedia. Bo chcę wyrywać chwasta, to korzeń jest już w tej macie. Pff, dupa. Przepraszam, że klnę, ale mówię, no to jest, bo tak się z tym wkurzam, no nie da się z tym robić. Za każdym razem wszystko fajnie, te chwasty zniszczą cały efekt. Dlatego zrywam, będę zrywać paskami tą matę, przekopię to, dam tam troszkę drobnego żwirku, dam tam troszkę, tą korę przekopię razem z glebą, którą mam.
Dodam troszkę żwirku, dodam troszkę też obornika i to przykrywam warstwą 5 cm właśnie przekompostowanej kory drzew. Teraz zobaczycie mniej więcej, jak ja to będę nagrywał. Spróbuję to może nagrywać na przyspieszonym, bo to będzie mi szło trochę z tym tutaj, bo to tak wygląda fajnie, że cyk, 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 pociąć. Nie, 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 to tak nie idzie. Tak korzenie tych roślin, chwasty, te kamienie, co mam tam wysypane, zajmuje to trochę. Ale to mówię, będzie przyjemnie. A więc tak, słoneczko przez chwilkę pięknie świeci, mamy upalne plus 9. Cudne, nie? Przynajmniej się nie spocę. Zmieniłem rękawice, tamte mokre tak zimne, że nie da się. Więc to jest tak. Mata na tym odcinku już wyrwana. Tu miałem troszkę już drobnego żwirku, wysypałem te resztki piasku przy krawędzi też je rozsypałem. Tą korę rozprowadziłem równomiernie, która tam już była, bo to jej nie będę wyrzucał. Na to mam tutaj, nie wiem czy widzicie, w wiaderku 10 kg drobnego, bardzo drobnego żwirku. To wysypię też celem poprawy przepuszczalności i nie będę tego przekopywał. Ja nie jestem zwolennikiem kopania, po drugie tam już są korzenie roślin. Wezmę delikatnie widły i to delikatnie widłami rozprowadzę i to będzie tyle. Potem już tylko rozprowadzę korę, przegrabię i zrobione.
No i teraz tak. Ta kora, która była na macie, razem z tym żwirkiem jest już delikatnie wymieszana właśnie z tą glebą. Z dwóch powodów. Po pierwsze, to zapewni lepszą przepuszczalność, bo ja mam bardzo ciężką glebę. Drugi powód to jest mało składników organicznych. Ta kora w tej glebie będzie się rozkładać. To im zapewni dodatkową materię organiczną. Co teraz muszę zrobić? Położę cienką warstwę mojego ulubionego obodnika, a później już po obodniku bezpośrednio na to idzie kora. Obodnik zapewni składniki mineralne, tak to dodatkowo zapewni materię organiczną. Nie martwię się o przemieszanie tego obodnika, on będzie przykryty korą. Po drugie, ja już od 2 lat nie stosuję żadnych pestycydów, żadnych środków grzybobójczych i tak dalej. Więc jest stosunkowo dużo żywych organizmów w tej glebie i o to właśnie mi chodzi. One, przemieszczając się w górę, w dół, dżdżownice konsumując, wymieszają mi ten obodnik razem z pozostałą warstwą gleby. Takie krótkie podsumowanie. Pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. Zostawiłem sobie małą ścieżkę do chodzenia. I właśnie tutaj to wysypałem. Tam mam irgę Damlera płożącą. Ja ją położyłem na górę. Ona pójdzie na dół, tylko że ona mi się tu bardzo płożyła, ona mi się przyczepiała właśnie do tej maty przeciwko chwastom. Ja za kilka dni ją położę na dół. Teraz ona okropnie wygląda. Nie martwcie się, jak ją położę na wiosnę, spokojnie odżyje. Na tym tu odcinku, to jest mniej więcej 4,5 metra kwadratowego, zużyłem 20 litrów obodnika, 10 kg drobnego rzecznego piasku i 180 litrów przekompostowanej kory drzew. Właśnie sobie muszę, jak ona wygląda, ta kora. Taka właśnie jest jej struktura tej przekompostowanej kory drzew. Nie jest to może najtańszy i najprostszy sposób, jak poprawić jakość gleby, jak pozbyć się chwastów. Jednakże w tym miejscu docelowo, tutaj gdzie trawnik jest tak dalej, za kilka lat będę sadził swoje palmy. Mógłbym kupić palmę teraz, tak dalej. Nie, to jest po prostu projekt, który chcę sam zrobić od początku, zobaczyć, jak to się tutaj uda, czy to się uda w Szkocji. A żeby to zrobić, trzeba odpowiednio przygotować glebę. I ja tą glebę będę regularnie co jesień przygotowywał właśnie po to, żebym za 3, może 4 lata mógł tu spokojnie sadzić większość palm, roślin ozdobnych, egzotycznych, tropikalnych, które powinny sobie poradzić w miarę w naszym klimacie, jeśli zapewnimy odpowiednie warunki. A odpowiednie warunki to jest ochrona przed mrozami i odpowiednia gleba. A tą glebę właśnie zacząłem przygotować już na 3, tudzież na 4 lata przed, żeby później nie było problemów. Jeśli macie pytania, jak już zawsze mówię, piszcie śmiało, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami już żegnam. Idę się myć, kąpać, prać. Do zobaczenia. Cześć, pa, pa.